Zwycięski Michał Kita po gali K S W pięćdziesiąt cztery. Jesteś zadowolony, że utarłeś nosa tym wszystkim, którzy no, skazywali cię na porażkę w tej walce?
Pewnie jeszcze bardziej mnie nienawidzą, bo kupony im nie powchodziły.
Ale cieszy cię to czy nie?
No, ja się cieszę z wygranej, to nie, to nie chodzi o to. Nie?
E, wygrana efektowna, spodziewałeś się, że będzie to ta pierwsza runda?
A, ja wiedziałem, że nie wyjdzie poza pierwszą rundę.
A w którym momencie tak czułeś, że już go naruszyłeś, że to jest to, że on pękł?
Słuchajcie, wy musicie zrozumieć, że ja miałem walczyć z Michałem Włodarkiem. Eee, gdy się dowiedziałem, że Michał doznał kontuzji zerwania więzadeł, sam zarekomendowałem Michała Andryszaka. Ja tą walkę długi, długi czas chciałem zrobić. On mi coś naprawdę zabrał na Stadionie Narodowym, a ja teraz to odebrałem.
Czyli czułeś, że już odebrałeś to.
Nie, odebrałem.
Jak ty się teraz e, czujesz w tej wadze ciężkiej? Jakby...
Co, że stary jestem?
Nie, że stary, no o, o koniec kariery cię nie pytam.
Ale jeszcze nie, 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 nie jednemu, nie, nie chodzi o karierę, jeszcze nie jednemu młodemu dam radę.
Tutaj tej walki, co przed chwilą trwała, to chyba nie widziałeś Izu kontra Quentin.
Nie, nie, nie.
A chciałbyś w ogóle kiedyś z Izu zawalczyć?
To nie jest to, ja z każdym, jak mi, mi płacą kontrakt na walki, a nie na przeciwników.
Po tej walce rozmawiałeś coś z Michałem, czy nie?
Tak, ja Michała, tak jak powiedziałem, to jest w oktagonie, zostaje w oktagonie, my prywatnie sobie na Instagramie nawet wiadomości piszemy i mamy kontakt i, i mam nadzieję, że Michał wbrew wszystkiemu jeszcze też jakiegoś znajdzie od siebie tą iskrę, znajdzie e, jakąś motywację i, i jeszcze wróci, bo to naprawdę jest kawał dobrego zawodnika, ma naprawdę warunki fizyczne wielkie i może widocznie musi popracować z, z psychologiem albo z czymś, bo przypuszczam, że tam jest największa problem u Michała.
No właśnie, mówisz, ma bardzo dobre warunki.
Największy.
Któryś z tych ciosów odczułeś jakoś tak szczególnie?
Tak, mamy guza, widzicie, na czole, dobrze, że na czoło, a nie niżej, bo pewnie nos by był już w drugą stronę, a w szczękę to byśmy, te kupony by wam weszły. Dobrze wam, że nie weszły.
Tak teraz, żeby jeszcze nie napłuchł bardziej, jakbyś dmuchnął.
E, to są takie, wiesz, rany wojenne, na które jesteś nastawiony i no, trochę dziwnie będą na mnie patrzeć, jak będę szedł z córkami na spacer taki porozbijany, no ale już się do tego przyzwyczaiłem.
Poza tymi guzami to nic, nic większego się nie stało.
Um,
Czyli jesteś gotowy teraz na szybki powrót, czy...
jeszcze raz w tym roku na pewno zawalczę.
A jak będzie teraz wyglądał, powiedzmy, ten twój na najbliższy czas? Tydzień, dwa?
Najbliższy tydzień. Parę dni przerwy, w czwartek jadę w góry, bo kocham góry, lubię chodzić po górach, żeby z-, troszeczkę zresetować głowę. A nie w ten, tylko w następny poniedziałek wracam na salę.
Wyjazd w góry ze znajomymi, z rodziną, czy jak, czy sam?
Nie, mam takiego towarzysza do chodzenia po górach, dwóch w sumie. Jeden mieszka ze mną tu na Śląsku, a, a jak jeździmy w wyższe góry, to jeździmy tam pod Zakopane do takiego mojego dobrego kolegi, przyjaciela Krzyśka, pozdrawiam i, i, i tam. W zależności gdzie. Teraz czwartek na pewno pojadę na nasze Beskidzkie góry, blisko mam godzinę tylko samochodem, więc tam sobie jakąś małą traskę zaliczę. A jeżeli będzie tylko okazja, może nawet za tydzień na weekend, to pojadę na dwa trzy dni No zobaczymy, może jak zawrot zrobię albo coś.
Jesteś takim człowiekiem sentymentalnym, że wróciłeś do K S W i czujesz, że to jest K S W, a nie jakaś inna organizacja?
Czy wiesz, ja mam czterdzieści lat, ja już świata nie zwojuję, nie tego, walczyłem na wszystkich praktycznie kontynentach, tak? Wy zapominacie, że mam ponad trzydzieści walk. Ja biłem się w jedenastu, w dwunastu krajach na świecie, także ee, cieszę się, że wróciłem.
Znaczy ja nie zapominam.
Mam tu jeszcze parę spraw do wyjaśnienia i, i myślę, że też o to K S W chodzi.
Co to za sprawy?
No wiesz, no jest jeszcze Bedorf, z którym przegrałem e, pierwszą walkę, jaką miałem w K S W o pas. No i tam chcą na siłę z Damianem Grabowskim, co ja od razu powiedziałem, że nie ma takiej opcji, bo on nie wyjdzie. Nie?
No właśnie, Damian też nie chciał, też, też nie był chętny do walki z Polakami.
Nie tylko do mnie, tylko on, on też, bo prawdopodobnie on dostał pierwszy propozycję, żeby walczyć z Włodarkiem i odmówił. I powiedział, że on z żadnymi Polakami, ponoć tak powiedział, nie będzie walczył. No macie swoje fightera, którzy już koniec tej ery wybierania sobie przeciwników, macie walczyć pizdy i tyle.
Tym zakończeniem chciałem Ci podziękować za rozmowę. Dzięki.